Norbi! Norbi! Kiedy poradnik do Mastera?
Teraz witam was wszystkich bardzo serdecznie, moi drodzy. Do mety weszła fajna rzecz. Master Yi plus Taric grający trochę na midzie, trochę na dżungli. W dzisiejszym odcinku pokażę wam tą taktykę, jak to grać, jakie runki, co budować. Tak więc zapraszam do oglądania. Jeżeli chcecie takich rzeczy więcej, to zostawcie łapeczki w górę. Z góry dzięki i miłego! Graczy do dzisiejszego odcinka zwerbowałem za pomocą strony Dream Team GG. To jest strona, na której możecie sobie założyć konto, znaleźć drużynę albo tak jak ja, założyć drużynę. Oczywiście trzeba wpisać sobie tam swój nick z Lola, żeby system mógł was zidentyfikować. Wtedy jest widoczna też wasza dywizja, wy widzicie też dywizję innych graczy. Następnie po założeniu drużyny ludzie mogą się do was zgłaszać na tak zwane otwarte wakanty, czyli otwieracie sobie, że na przykład szukacie topa, AD carry, mida i supporta, tak jak ja. No i tutaj mamy całą długą listę zgłoszeń od różnych graczy. Ja sobie mogę wchodzić oczywiście w ich profile. Na przykład mam takiego pana Koko, którego sobie tutaj namierzyłem wcześniej. No i widzę, że pan Koko ma D5. Widzę, że pan Koko grywa głównie supportami. Tutaj nawet widzę jego KDA, widzę różnego rodzaju statystyki, które też są przydatne przy doborze graczy do waszych drużyn. Widzę, że chciałby zostać profesjonalnym graczem. My akurat dzisiaj skleiliśmy sobie Team for Fun, bo tutaj też możecie sobie wyznaczać cele dla waszej drużyny. No i wysłałem mu prywatną wiadomość, czy ma czas zagrać. Oczywiście widzę tutaj też, co najważniejsze, jego nick w Lidze Legend, więc za chwilkę dodam go do znajomych, podobnie zresztą jak innych graczy. No i będziemy zaczynali dzisiejszy odcinek. Także link do tej strony znajdziecie w opisie. Zamiast spamować mi na grupie, że ej, szukam ludzi w przedziale Silver do Gold albo Platyna do Challenger, to możecie właśnie to robić na stronie, bo tutaj też możecie określać zakres graczy. Także rejestrujcie się, tam szukajcie drużyn, nie spamcie na grupie, a teraz zapraszam do oglądania odcinka. Zacznijmy od run, które powinniśmy wybrać na Mastera Yi. Naszym keystone'em będzie oczywiście Conquer, który daje nam nie tylko więcej AD, ale zwiększa również nasze obrażenia na tanków, dając nam True Damage. Druga bardzo ważna runka, obowiązkowa wręcz, to jest Triumph, dlatego że my jako Master mamy zabijać wszystkich po kolei, a Triumph nam pomaga, odnawiając nasze HP za każdego killa. Trzecia masterka to będzie Alacrity, dający nam bonusowego attack speeda. Moglibyśmy iść w Tenacity, jasne, czemu nie, ale z drugiej strony będziemy składali albo Mercury Treadsy, albo w większości przypadków będziemy sobie składali QSS-a, więc nie ma co celować w Tenacity, lepiej zapewnić sobie dodatkowe obrażenia za sprawą bonusowego attack speeda. Później Coup de Grace, my przeciwnika będziemy bardzo szybciutko sprowadzać do tego low HP, także Coup de Grace jeszcze bardziej nam pomoże właśnie w dobijaniu celi poniżej 40% HP. Drugie drzewko to Sorcery i tutaj będziemy celowali w masterki dające nam bonusy do movement speeda i dodatkowe obrażenia z movement speeda, dlatego że na naszym ulti oczywiście biegamy szybciej. Więc tak wyglądają masterki. Teraz przejdźmy do itemizacji. Nasz skład prezentuje się następująco. Taric plus Master na midzie, na bocie Janna z Lucianem, a na topie o dziwo Zed. Jeżeli miałbym wybrać perfekcyjny skład, to na topie chciałbym mieć tanka, a na bocie na przykład Karthusa z Zileanem albo Karthusa z Lulu, bo tak się gra pod tą taktykę, żeby mieć jakieś AP damage. Ale to jest oczywiście gra tylko w celach poradnikowych, także tutaj powinniśmy dać sobie radę tak czy siak, ale zaznaczam, że taki setup byłby oczywiście troszeczkę lepszy. Przedmiotem, od którego zaczniemy, jest maczeta, wardzik i oczywiście flaszka. Przedmioty w dalszej fazie gry, które nas będą interesowały, to czerwony smite z przedmiotem do attack speeda dla junglera, Następnie będziemy sobie składali albo QSS-a, albo Guinsoo. Tutaj kolejność dowolna i sytuacyjna w zależności od gry. Później Sterak's Gage, potem można się zastanawiać jeszcze nad innymi przedmiotami takimi jak Botrk, Mallet, w zależności od tego, co będziemy potrzebowali w trakcie gry, to pokażę wam już w trakcie rozgrywki. Tutaj tak szczerze mówiąc powinien mi pomóc Taric, niekoniecznie Z, no ale okej, Taric poszedł na mida. Można sobie zrobić jedną kampę na start, można sobie zrobić dwie kampy na start. My zrobimy sobie raczej dwie, dlatego że Ekko nie przepchnie nas pod wieżę. W tej taktyce chodzi o to, żeby farmić jak najwięcej dżungli i jak najwięcej z mida i wyjść po prostu mega, mega sfarmionym i być hypercarry dla swojej drużyny, bo nasza drużyna gra pod nas, więc to my musimy tutaj wykierować grę. Oczywiście wilki smajtujemy i będziemy udawali się powoli w kierunku mida. No jednak creepy siadły na wieży, straciłem wave'a, mogłem zrobić jedną kampę. Więc trzeba się zawsze zastanowić, czy ten wave nam się straci, czy nie. I tak nie będziemy do tyłu, raczej będziemy do przodu. Ten tekst zgarnął za to Taric. Przepchniemy wave'a i następnie z kolejnym smite'em znowu pójdziemy sobie do dżungli. Pamiętajcie o tym, żeby sobie zawardować dżunglę na start, żeby przeciwny dżungler, wiedząc, że robicie mida, nie wszedł w wasz las i żeby wam nie ukradł waszych kamp. Na trzecim poziomie bierzemy sobie nasze W. Ło. Naprawdę? Chcecie fokusować tego? Tarika? No dobra. Widzę, że Trundle idzie w górną dżunglę. Więc ja zgarnę reda, uleczę się jeszcze smite'em dodatkowo i wrócę na mida po resztę farmy. Minusem tej taktyki na pewno jest to, że my nie za bardzo możemy gankować naszej drużynie. W sensie możemy to robić, ale gdzieś dopiero po szóstym poziomie, kiedy przepchniemy sobie mida, kiedy już będziemy sfarmieni, prawda? Ale przed tym, no raczej nie. To jest minus tej taktyki, ale za to później macie bardzo dużo profitów. Po prostu drużyna na początku musi grać safe. Dlatego też nie zawsze sprawdza się to na solo queue. Raczej lepiej właśnie to grać drużynowo, kiedy gracie z zaufanymi osobami i wiecie, że te osoby będą umiały pod to zagrać. Obijmy go Alpha Strike'iem. Pamiętajcie, że wasz Alpha Strike sięga na kilka celi, więc jeżeli macie 3 miniony, to waszym czwartym celem stojącym blisko na przykład może być taki Ekko. I w ten sposób można go też skarasować, utrudnić mu linię. Spójrzmy na ten moment. Ile mam ja? Ja mam 44, Ekko ma 27. No i w tym momencie znowu sobie idę na wilki. Taric mógłby mi pomóc rzucić do jakiegoś stunka, ma prawie full many. Ważne jest to dla Tariku na przykład, żeby zachowywać powyżej połowy many, gdyby przyszło nam coś powalczyć, prawda? Więc Taric może pomagać, ale musi też pamiętać o swoich zasobach. Dobra, Ekko próbuje przepchnąć mida, będzie chciał wkrótce wrócić do bazy. Spróbujmy zrobić tak, żeby stracił wave'a. Taric nam znowu freezuje, czyli zatrzymuje creepy na sobie, co też jest bardzo dobre. O proszę, Z wyklikał Dariusa na solo. Szanuję. Uszanowanko dla tego Zeda i widzicie? Takich graczy można sobie znaleźć na Dream Teamie. Takich właśnie. Łapeczki w górę dla tych panów. I botlane double kill, co za wariaty. Już mamy 4-0, ja jeszcze nawet nie zdążyłem się rozkręcić Masterem Yi. No dobrą drużynkę znalazłem, co mogę powiedzieć. Polecam. I jako że nie mamy many, a mamy dużo golda, cofniemy sobie do bazy. Czerwony smite, przedmiot do attack speeda, kupimy jeszcze warda i zmienimy sobie trinketa. Można zostawić trochę dłużej tego żółtego, ale my po szóstym poziomie możemy na przykład chcieć zejść na bota z Tarikiem, prawda? I wtedy Taric odpala ulti, ja wchodzę po ulti, jesteśmy 4v2, ewentualnie 4v3.
No i ich zabijamy po prostu pod wieżyczką. Mam w tej chwili około 20 creepów więcej, a jest dopiero szósta minuta. Ekko ma szóstkę, ja mam szóstkę. Widzicie, mimo tego, że farmimy mida w dwójkę, to ja jestem na równi z poziomem Zeko, a zaraz będę go jeszcze wyprzedzał. Na bota moglibyśmy zejść, ale nie wiem, czy jest sens. Wiecie co, jeżeli nie macie takiego 100% ganku, to lepiej raczej farmić. Szczególnie kiedy macie dwa smite'y. Waszym zadaniem jest się przede wszystkim sfarmić i po prostu robić teamfighty waszej drużynie z ulti Tarika. Czy też na przykład z ulti Janny, który nas będzie w tym wspomagać. Dobra, Taric ma już Erkę, ja idę po blue. Czy jestem w stanie zabić Trundla? O, to jest pytanie. No i piękny stun od Tarika, piękny stun od Tarika. Bardzo ładnie tutaj podszedł. Trundle jest dobrym duelistą w early. Master jest od niego trochę słabszy bez przedmiotów. Także ten stun Tarika dużo tutaj pomógł. Mamy warda, żeby sprawdzić tego reda? Albo żeby tu postawić? Może być. No i red stoi. Ciągnijmy go w krzaki może. No coś się tutaj nie możemy dogadać. Go baza. Taric też ma dość sporo złota. Właśnie dlatego też jest ważny Relic Shield, bo Taric musi mieć trochę złota. Dobra, będziemy składali oczywiście Guinsoo. I teraz pytanie, dlaczego akurat Taric, dlaczego ta taktyka jest taka mocna? No dlatego, że Taric, podobnie jak kilku innych supportów, nie potrzebuje złota, żeby dobrze działać. Natomiast Master, jeżeli dostanie dodatkowe złoto, to jest w stanie robić 1v2, 1v3, 1v4 to już, dobra, 2v4 z Tarikiem albo 2v5, to nie? W zależności od tego, jak mocno się sfiduje i jak bardzo do tyłu będą nasi przeciwnicy. Innymi słowy, Taric nie potrzebuje golda i ten gold jest dużo cenniejszy na Masterze. O, i tutaj właśnie możemy wbić z ulti Tarika. Kurde, fleszuję przez ścianę i jadę tam. Spróbujmy zabić tego najpierw. No i porobieni. Ekko nawet nie zdążył wcisnąć ultimate'a. 2-0-1 i pięknie. Ulti Tarika nawet nie było potrzebne. W ogóle Taric chyba w dalszym ciągu ma ulti, tylko jest bug na jego kropce, tak mi się wydaje. To się ostatnio dość mocno buguje. Co to za podkradanie, panie Lucian? Jak stoimy z farmą? Niespecjalnie skupiając się na last hitach, mam 110, gdy Ekko ma 61. Oj, oj, nie, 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 to nie jest dobra walka, nie ma multi. O kurde, jeszcze Trundle tam wjechał. Dobra, odpalam gumę. To nie był dobry fight dla nas. Ale Z tutaj idzie, może Z coś podziała? Sobie jeszcze sfarmię taktycznie creepy. Wow, wyczyścił. No i pięknie.
Ale to nie było dobre rozegranie teamfightu TBH. Ale na szczęście dobrze wyszło. Okej, więc teraz lecimy sobie w nasze Guinsoo. Zróbmy sobie tak, tak. O, Lucian jednak zostawił Reda. Super. Jednak nie podkradł. A już go tutaj podejrzewałem. Fajnie, dobrze, że nasza drużyna rotuje. Zgarnęli wieżę na bocie, więc wiedzą, że trzeba zrotować czy na mida, czy na topa i zgarniać kolejne obiektywy. To mi się podoba. Dream Team. Dream Team po prostu. <laughs> Możemy spróbować tutaj zrobić dive'a z ulti. Aha, Taric jeszcze nie ma ulti. Holy moly. Dobra, to może po prostu wieżę? Co wjechali? No i proszę, Z na topie wyjaśnia. Okej, mamy jednego. No to Yasuo nie jest żadnym wyzwaniem, on ma 0,3. Dobra, kolejna wieża. Mamy dostępne ulti Tarica, tylko że jest zbugowane. Gdyby nie to, że ta gra ma tak szybkie tempo, to jeszcze bym prawdopodobnie farmił i byłbym mega do przodu z expem w odniesieniu właśnie do przeciwnego midlane'u. No ale tutaj dużo walczymy. Z goldem jestem zdecydowanie do przodu. 60 creepów więcej. Plus 3 kile i asysta. Dobra, lepiej spróbujmy zabić Dariusa. Nie mam jeszcze ulti, ale... Dobra, idę po niego. Aaaa! Zintowałem. XD. Przynajmniej mamy darmowy powrót do bazy. Możemy sobie kupić nasze Guinsoo. I czy jest tutaj sens kupować Kilezesa? Nie wydaje mi się. Lepiej sobie kupić prawdopodobnie jakiegoś Steraka. Sterak zużywam głównie po to, żeby nie zabili was, zanim ulti Tarica sprokuje, więc właśnie po to kupujemy Steraka. Gdzieś tam na ostatni item też można pomyśleć o jakimś Essence Reaverze, ewentualnie o tym wam wcześniej nie wspomniałem. Jest 15 minuta, a nasza drużyna ma na swoim koncie 16 zabójstw. No i to mi się kurde podoba, o to chodzi. Zgarniemy sobie znowu trochę dżungli i możemy sobie zgarnąć na przykład Heralda. Drużyna zgarnęła smoka, odwdzięczymy się Heraldem. Przydałby nam się jakiś taki solidny teamfight 5 na 5 w tym momencie. 170 creepów do 100. W 18 minucie. Gdybyśmy mniej walczyli, to tych creepów powinienem już mieć około 200. Holy shit. Co ja zrobiłem? Tego nie wstawię w odcinek. Tego nie widzieliście jak coś. Zamknęli zwierza w klatce. Halo! Żyj! Dobra, trochę zaczęliśmy chyba trollować z drużynką. Na pewno fajnym przedmiotem byłby to jeszcze Botrk, ale już jak zacząłem Steraka, to skończę sobie Steraka. Dobra, fajnie by było też pokazać jakiś legitny teamfight, więc zbierzmy się na midzie. I dobrze było w nich wjechać z ultami, ale jeszcze ulti nie mamy.
A może jakby tu przybajtować? Moglibyśmy zrobić dość szybko tego Nashora. Puszczę Heralda midem, żeby zrobił jakąś presję i pójdziemy na Nashora. Dobra, zróbmy tak. Ten Nashor powinien spłynąć w chwilę. Ze mną, z Lucianem, z Zedem jeszcze. Patrzcie, jak to się rozpada. 720 ze Smite'a, muszę pamiętać. No i pięknie, szybko wyklikany Nashor. Jest jeden. Fleszujemy w środek teamfightu z ulti Tarica. Drugi. Może Darius nie jest najlepszym celem, ale... Trzeci. No i pięknie. Nashor, 3 kile. Tak wyglądają właśnie teamfighty Mastera z ulti Tarica. To jest niesamowicie OP. Niesamowicie. No i co? I przeciwnicy po pierwszym teamfightie się poskładali. I to jest właśnie ta taktyka, dlatego właśnie ludzie banują Mastera Yi, dlatego często widuje się również bany Tarica na solo queue. Zamiast Tarica można grać ewentualnie Lulu, Nunu, można grać Zileanem, w najgorszym razie Janną lub Karmą i te postacie też działają oczywiście z Masterem Yi, ale bezapelacyjnie najlepszym partnerem dla Mastera jest w tym zestawieniu oczywiście Taric, który dostaje ode mnie honorka za wspaniałą grę. Moi drodzy, jeżeli poradnik wam się podobał, albo raczej odcinek, bo nie wiem, czy możemy nazwać poradnikiem, zostawcie koniecznie łapeczkę w górę i dajcie znać, co sądzicie o tej taktyce, dajcie znać, czy znacie podobne zestawienia pików i dajcie znać, do czego byście chcieli poradnik w kolejnym odcinku. Ten był oczywiście nagrany na waszą prośbę, bo często mnie pytacie na streamach, ej Norbi, kiedy poradnik do Mastera Yi to już się chyba taki troszeczkę mem zrobił. No i co? Jak chcecie widzieć moje kolejne odcinki i wpadać na live'y, to polecam zostawić sobie na kanale suba z dzwoneczkiem. Będę bardzo wdzięczny. Dajcie znać jeszcze raz w komentarzach, jakie postaci nagrywamy następnym razem, jak podobał wam się ten odcinek i pamiętajcie o łapce w górę. Zapraszam was również do rejestracji na Dream Team GG, by znaleźć sobie tak dobry team jak mój z tego odcinka. Dzięki, że oglądaliście do końca. Zapraszam was na poprzednie odcinki. Trzymajcie się ciepło. Cześć!